Port lotniczy powinien funkcjonować, ale istotne jest też powstanie cargo na Brzustówce, uważa Marzena Wróbel. Jej zdaniem potrzebny też będzie audyt w szpitalu miejskim w związku z zadłużeniem lecznicy przez wzięcie kredytu bez poręczenia Urzędu Miasta. Kandydatka na prezydenta Radomia mówi też o konieczności przyciągania inwestorów i scalania terenów inwestycyjnych oraz o walce z bezrobociem, które jest nawet dwukrotnie wyższe niż w miastach podobnej wielkości. Za istotną dla Radomia Marzena Wróbel uważa budowę trasy N S. Chce także tworzyć D P S-y, podnieść wydatki na kulturę i utworzyć w mieście filharmonię.
Mam takie niejasne wrażenie, że wszyscy, czy większość kandydatów ostatnio mówi dokładnie to samo, więc pragnę przypomnieć, że my te tezy programowe formułowaliśmy już bardzo wcześnie.
Marzena Wróbel mówiła o programie, a kandydat na radnego Kazimierz Woźniak przypomniał tematy poruszane w kampanii, do których, jak powiedział, nie odniosły się obecne władze Radomia. To między innymi sprawa wzrostu zatrudnienia w Urzędzie Miejskim czy na przykład w MOPS-ie, odstąpienie miasta od tak zwanego podatku deszczowego, czy kwestia zagospodarowania nadwyżek z tytułu opłat za śmieci. Krytycznie odnosząc się do obsady stanowisk w urzędzie i spółkach miejskich, Kazimierz Woźniak teraz dodaje jeszcze jedno pytanie do prezydenta.
Czy samorządność opiera się na pewnym takim układzie polityczno-koleżeńsko-rodzinnym?
Radny Kazimierz Woźniak poruszył również temat dwóch i pół miliona złotych dywidendy, którą z miejskich wodociągów pobrał Urząd Miasta, a którą jego zdaniem można było pozostawić w spółce i w ten sposób wpłynąć na obniżenie cen wody o dwadzieścia pięć groszy na metrze.